Witam, witam serdecznie jak zwykle przy kawie moje przemyślenia. <clears throat> No i taki blog czy <laughs> vlog, no o tym, jak tutaj, jak to tam idzie nam tutaj w Polsce, dlaczego tutaj jesteśmy, skąd się wzięliśmy. No i na dzisiaj będzie o troszkę o sporcie. Będę mówił o amerykańskim sporcie, o, o futbolu, ale ogólnie tak o sporcie. Jak byłem młodszy, to no jeszcze jak mieszkałem w Warszawie, prawda, bardzo, bardzo się interesowałem sportem. Tak jak każdy młody człowiek, piłka nożna była chyba no, takim <clears throat> dominującym wtedy sportem, prawda. Deyna, Lubański, Gadocha, no, <laughs> ludzie z mojego przedziału wieku wiedzą, o czym mówię. No i każdy tam na swój klub, który lubiał. Więc ja no, z Warszawy, oczywiście Legia Warszawa jest takim, <laughs> no takim od razu wiadomo, klubem, który przypada do serca, bo tam się chodziło na te mecze i no i to jest wasz, prawda? Ale lubiłem Górnik Zabrze też. Górnika lubiłem chyba ze względu na to, że bardzo kibicowałem Włodzimierzowi Lubańskiemu i przez to miałem tam sympatię zawsze, chociaż przecież to był największy rywal Legii Warszawa, no między tymi dwoma zespołami najwięcej się działo. No to były tamte czasy stare. Ale e, tak mówiąc o sporcie, e, no może wspomnę też o koszykówce, bo, bo kilka e, takich ciekawych rzeczy. No koszykówka mnie wtedy też bardzo interesowała już <clears throat> za młodych lat. I e, no nie wiem, byłem za Legią Warszawa, w, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ale w jakiś sposób wylądowałem na Konwiktorskiej i e, kibicując Polonii. Polonia Warszawa była czarne koszule, była wtedy absolutnie moim idolem, jeżeli chodzi o koszykówkę, i nie opuszczałem żadnego meczu na, na tej malutkiej salce na Konwiktorskiej. No nie wiem, czy ktoś z was był w tamtych czasach. To była taka atmosfera, no jak niesamowita, bo to było niemalże rodzinne spotkanie, ponieważ no te balkony, ja zawsze siedziałem na balkonie, bo to można nazwać balkonem, to wyglądało jak niemalże sala teatralna, a nie jak, a nie jak boisko do koszykówki, maluteńkie. Maluteńkie, naprawdę, tam nie wiem, ile tam ludzi wchodziło, ale minimalnie. Ja myślę, że po jednej stronie było może, no może z, z dwanaście tych, tych rzędów takich długich wzdłuż, wzdłuż sali do, do, dla kibiców, a tam na tej, na tej, na tym balkonie, no może było, no nie wiem, pięć sześć może rzędów i na dole następne, tam nie wiem ile, z dwanaście, także to było minimalistyczne. No i, ta, i dlatego taka bliskość zawodników i, i tych meczy była, była no, wspaniała, także chodziłem na każdy mecz, musiałem być na każdym meczu. Także w, w niedzielę zdaje się, że wieczorem wtedy były rozgrywki, no tak normalnie wszystkie, wszystkie zespoły grały mniej więcej o tej samej porze, no tego nie, nie pokazywali tych meczy wtedy w telewizji, nie, nie można było zobaczyć wszystkiego, także no ten sport tak mi no, był bliski, tak, no młodzi ludzie wszyscy chyba tak, tak myślą. Potem powiem, że no oczywiście te, te sukcesy w piłkę nożną w tamtych czasach siedemdziesiątych No wspaniałe były, prawda, Mistrzostwa Świata i, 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 i te przeżycia, no, niesamowite. Miałem, miałem okazję potem, jak byłem w Monachium, no, musiałem pójść na ten stadion olimpijski, żeby zobaczyć, gdzie ci nasi grali z, z tymi Niemcami na wodzie. Chyba tam grali na tej wodzie, no ale gdzie były rozgrywane Mistrzostwa Świata. E, także poszedłem zobaczyć sobie ten stadion z pierwszej ręki, no, no ja nie mogłem sobie odmówić, będąc tak blisko, to te wspomnienia to jak zawsze tam gdzieś chodzą, prawda, po, po tym i, i przyjemnie starymi ścieżkami się przejść. A znałem to tylko z telewizji. No ale nie o tym chciałem mówić, mówię o tym sporcie, a, a zagadałem się, słuchajcie. Jak przyjechałem do Stanów, prawda, to nie, jeszcze wtedy nie znałem futbolu amerykańskiego, bo pamiętajcie, w komunistycznej Polsce za tamtych czasów nie, nie pokazywali, tam gdzieś można było zobaczyć może zdjęcie w jakichś magazynach niektórych, ale, ale ogólnie nie, nie, nie było to, nie, nie widywało się nic na ten temat. No ale z tych takich, takich czasami gdzieś tam zdjęć, no to było imponujące, jak ci zawodnicy wyglądali w tych, wiecie, hełmach, z, z tym całym opancerzeniem, z tymi naramiennikami, z, w tych, no koszulki. No muszę powiedzieć, że wtedy amerykańskie bardzo też mi imponowały, bo, bo miały ten, no niestety, ale ten, ten system amerykański reklam wypracował no, no, piękne kolory i, i, i te design, czyli te, te styl tych koszulek. Także te, te koszulki amerykańskie i w, i w koszykówkę, w, w której grali, i w, i w ten futbol amerykański bardzo, bardzo mi się podobały. A jeszcze wrócę do koszykówki, bo wiecie, przyjechała, jak byłem młody, no nie wiem, w którym mógł być rok, siedemdziesiąty może piąty może, tak mniej więcej, nie? Przyjechała, e, przyjechała, przyjechał zespół ze Stanów Zjednoczonych, e, który był zespołem e, z, z college, czyli to, no nie wiem, jak to jest na to słowo, tylko nie mogę sobie przypomnieć. I reprezentowali szkołę jakąś, nawet nie wiem którą, i mieli mieć mecz z reprezentacją Polski, no, na, na sali akurat Legii Warszawa wtedy. I tak myślałem, no, reprezentacja Polski to jakąś tam zespół szkolny, prawda, no tam rozbije w, w ten, tam nie, chyba nie ma po co iść nawet, ale byłem ciekawy zobaczyć po prostu wszystkich najlepszych polskich koszykarzy. No więc wybrałem się na ten mecz. No, poszedłem z taką, z taką właśnie, e, <laughs> z takim przemyśleniem, no, że tam Polacy im tam wleją, nie, tym chłopakom młodym, a ja sobie po prostu obejrzę tych najlepszych. No, no to nie tak było, a amerykańscy młodzieńcy, no niestety w, tam, w tamtych czasach, no bo już teraz nie, ale w tamtych czasach e, amerykańska koszykówka była na całkowicie innym poziomie niż jakakolwiek inna na całym świecie, także oni przyjechali po prostu spacerkiem, przeszli po tej polskiej reprezentacji, to, to było okropne zobaczyć, jak, jak oni sobie ci chłopcy łatwo poradzili z naszymi najlepszymi. No ale to po prostu było taki, taki był styl, teraz już, już to się zmieniło, europejska koszykówka jest bardzo dobra, jest bardzo dobra i tak, no ja nie oglądam N B A, prawda, ale no orientuję się, co się dzieje na świecie, to jak ze wszystkim innym.
No tak jak z polityką, tam za dużo nie mówię, ale, ale się orientuję. Ale o, o sporcie mogę mówić, bo to neutralne to chyba wszystkim pasuje. Słuchajcie, no, no ci biali zawodnicy wychowani w, w, na, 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 na ziemi europejskiej zaczynają dominować w amerykańskiej koszykówce i ten taki indywidualny styl, który jest wypracowany w Stanach, i ta indywidualność już teraz tak się nie sprawdza, bo jednak zespołowa gra plus indywidualność musi być razem w parze, żeby ten zawodnik naprawdę był dobry i dominował jakiś zespół. No i tak jest teraz, w, te, w tej chwili tak jest, to, to się dzieje w tej chwili, ale nie o tym, no dalej nie o tym chciałem mówić, tylko tak jak mówię, rozgadałem się na różne tematy, bo o sporcie jest. No więc jeszcze jedną rzecz, no oczywiście w tamtych czasach też oglądałem boks, no to jak to chłopaki, nawet troszkę tam próbowałem tego boksu, ale tak troszkę, nie, nie mówię, że kiedykolwiek boksowałem gdziekolwiek, a tam gdzieś rękawice założyłem raz czy dwa. No i ten boks mnie, mnie pociągał, jeżeli chodzi o, no, o oglądanie, prawda, byłem zainteresowany. Nasi zawodnicy nawet mieli przecież w tamtych czasach Kulej i tam inni byli, kilku było, mieliśmy naprawdę dobrych zawodników i to, i to było imponujące, żeby zobaczyć, jak, jak, jak walczą. No i to się przeniosło przecież, jak na emigrację wyjechałem, przyjechałem do Stanów, no i, no i dalej jestem sportem strasznie zainteresowany. No i przede wszystkim do piłką nożną mniej, bo ten amerykańska piłka nożna, w, przynajmniej w tamtych czasach, teraz troszkę lepsza, ale w tamtych czasach już całkiem była taka kiepska, była tam jedna dobro, dobra drużyna, Kosmos, była w, w, w Nowym Jorku, grali w New Jersey, ale w Nowym Jorku, no i mieli tych, te wszystkie gwiazdy, ale to była jedna, jeden zespół z tymi emerytami, a reszta nic tam nie, nie, nie pokazywali, także nie, w ogóle mnie to nie, nie, nie ujęło. A za to zacząłem patrzeć bardzo na, na hokej wtedy, co w Polsce też oczywiście chodziłem na, na mecze na Legii, ale, ale ten hokej amerykański no, no, był na wysokim poziomie, także zacząłem oglądać hokej. No i ta, ta, ten futbol amerykański no, się pokazał wreszcie na horyzoncie. Nauczyłem się bardzo szybko, na czym to polega, o co tam chodzi, nawet z takimi niuansami najmniejszymi, bo jak się taki interesujesz czymś, czy, czy cię zaciekawi, no to przecież łatwo to chłoniesz. No i, tych, te, i ten, ten futbol amerykański mnie wciągnął bardzo. New York Giants byli, były moim zespołem też, no tak, może dlatego, że lokalny zespół w Nowym Jorku jest Giants and Jets, także to są dwa zespoły nowojorskie. Żadne one nowojorskie mają siedzibę w New Jersey i, i tam grają, tam są stadiony, to może tylko główny, główne biuro jest w mieście, żeby sobie nazwę trzymać nowojorską, no bo te obydwa zespoły grają za, za rzeką i są w innym stanie, no ale nazywają nowojorskie, a tak naprawdę to tylko Buffalo Bills w górze stanu Nowy Jork są tak naprawdę nowojorskie, bo, bo są w Nowym Jorku, prawda? To jest moja opinia, tylko tak mówię o sporcie, no to tak mówię szczerze, jak jest i jak myślę. No i zacząłem się oglądać ten, ten futbol amerykański, męski sport, prawda? Stukają się, biją się, przepychają się, biegają z tą piłką, rzucają co jakiś czas. No jest, jest bardzo interesujący sport.
No i teraz na temat tego sportu i, na tych, i tego boksu, to wam, wam powiem, jak, jak to jest z moimi zainteresowaniami, no i jak te umarły zainteresowania całkowicie. Straciłem całkowicie jakikolwiek chęć do, do, do oglądania z kilku względów. Najpierw się zaczęło od boksu, ponieważ interesowałem się, no nawet jak już straciłem zainteresowanie, tam Gołotę pojechałem zobaczyć, ale ogólnie, tak mówię, co, co zabiło we mnie ten, te, to zainteresowanie. Oglądając bardzo dużo boksu, bardzo łatwo było zauważyć, że decyzje sędziów no, są nie, nie te, nie te, które no, wyraźnie były, były, było można było zaobserwować podczas walki. Także ten wygrywający przegrywał, a, a, ten, a ten dobry bokser no, no, był skrzywdzony, prawda? Także kiedy takie wyniki zaczęły być i było to widać, że to jest coś tam maczane ręce tych organizatorów w tym, kto wygra, kto przegra, bo tam były duże pieniądze na to stawiane, jak mi się wydaje, czy czyjaś kariera była popierana, czy nie popierana. Nie wiem, na czym to polega. Wiem tylko, że oszukaństwo po prostu od razu można wyczuć, a jak wyczujesz, no to się odwracasz, bo ja już od dawna mam taki charakter, no, że jak coś jest nieprostolinijne i nieszczere, no to nie bardzo chcę mieć z tym nic wspólnego. Także, także tak z tym sportem się zaczęło od boksu, najpierw przestałem oglądać, potem była też ciekawa, ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o, to już było później, już, już praktycznie nie oglądałem wtedy sportu, ale jeden z, z, z amerykańskich kibiców, który wykupuje, wykupił karnety na, na cały rok oglądania właśnie New York Jets, założył sprawę przeciwko N F L, przeciwko tej organizacji, że nie, ten sport nie jest właśnie e, prawdziwy. No, tak, bo ponieważ był jeden trener z, z, z Patriots złapany, że oszukiwali, prawda? To przez to, że oszukiwali i, byli, i, i było to udowodnione i, i sprawa była nagłośniona, no to ten kibic stwierdził, że on płaci tyle pieniędzy, a Jets grają z Patriots w swoim, w swojej dywizji. No i te mecze, co oglądał, to były oszukane. To nie były prawdziwe mecze, tylko były oszukane. Więc on chce pieniążki z powrotem za ten swój karnet. No a wiecie, co sąd powiedział? Sąd powiedział, że on dostaje bilet na występy. Nie na prawdziwy sport, tylko na występy. To jest tylko występ, to jest tylko pokaz. No w ten sposób to określili. Także on nie miał podstawy, bo to oni mu nie zapewniają prawdziwej sportowej rywalizacji, tylko mu przedstawienie zapewniają i ten bilet wykupił na przedstawienie, tak jak do teatru się idzie. <laughs> Także to samo za siebie mówi, prawda? Nie muszą grać naprawdę. <laughs> Nie, nie, nikim nic nie zarobi. Pieniążki działają naprawdę mocno tutaj w tym kraju. No ale mówiąc właśnie o tym sporcie, no co takiego ciekawego, bo miałem dyskusję właśnie z synem, no jesteśmy tu w Polsce, ale on tam zagląda na te sportowe różne strony, bo będziemy teraz niedługo w Stanach z powrotem, no i on jest trochę zaciekawiony, jak tam, co tam się dzieje, bo, bo tam będziemy, to popatrzy pewnie na, na sport i o, o tym właśnie futbolu amerykańskim zaczęliśmy rozmowę, no komu ja tam dalej kibicuję, czy komuś kibicuję w ogóle, no bo jestem przecież Długo poza Nowym Jorkiem, a teraz już, już poza Stanami, no przenosi, przenosimy się powoli tu do Polski, więc, więc co, co z tym amerykańskim sportem? No i <clears throat> jak przeszliśmy na ten temat tego futbolu amerykańskiego, no to powiedział mi właśnie, że, że mają cheerleaders, czyli tych, co tam tańczą. Te zawsze były takie, no, dziewczyny, nie? Tam z, z, z sześć czy z dziesięć tam tańczyły w jakichś krótkich spódniczkach z pomponami, żeby, żeby tą zabawić publikę w czasie przerwy. No i czasami tam był jakiś chłopak, który je podrzucał, czasem łapał, ale tak zazwyczaj to było dla takiej męskiej bardzo publiczności, taka bardzo damska obsada, prawda, tego, <laughs> tej, tej przerwy pomiędzy rozgrywkami, no. I to takie dosyć tradycyjne w Stanach, a no, my tu przyjechaliśmy do Polski właśnie szukać tej tradycji. To jest, to jest chyba taki jeden z większych przyciągających takich magnesów, takich punktów bycia sportem w kraju. To jest ta tradycyjność właśnie. I, i teraz patrząc na tą tradycyjność, gdzie, gdzie męska populacja pijąca tam piwko i z, troszkę z brzuszkami, no bo to, kto to ogląda, prawda? To jest taka chyba większość procentowa, jakby zobaczyć, no to niestety tacy mężczyźni właśnie to oglądają. No i oczywiście ci wszyscy młodzi, wszystkie te młode chłopaczki, takie jak ja wtedy przyjechałem do Stanów i młodsi, no to to są ci widzowie futbolu amerykańskiego. No i co, co przepychają w Stanach, no, no zaczęli być męscy tancerze, także całe grupy męskie teraz tańczą, tak, tańczą, nie, nie to, że wyjdą i złapią jakąś dziewczynę, tylko po prostu yy, komuś się wydaje, że to jest atrakcyjne, żeby mężczyzn w krótkich majtkach wypuścić na, na stadion i przed tą męską publicznością pijącą piwko, no żeby oni im zatańczyli i się wyginali. Ciekawe, prawda? No ale nie, nie bardzo dla, dla takich ludzi jak ja, właśnie dosyć tradycyjnych i, i poszukujących właśnie tradycji i, i tych oryginalnych rzeczy w życiu, no takie nowości nie bardzo, nie bardzo zgadzają się z naszą, z naszą taką te teorią i, i z naszą, z naszym stylem życia. Także już tym bardziej teraz nawet nie powiem, w jakim, jakiemu zespołowi kibicuję w Stanach Zjednoczonych, bo N F L całkowicie jest u mnie skreślone i nikomu nie kibicuję. Nie mam zamiaru ich oglądać ani, ani razu. Jedyny wyjątek jest w tej chwili, no jeżeli są jacyś polscy zawodnicy i gdzieś grają, to ja te zespoły lubię zobaczyć, jak, jak idzie naszym. Po prostu kibicuję naszym polskim zawodnikom, gdziekolwiek by nie byli za granicą, w jakimkolwiek zespole, no to oglądam z ciekawością, żeby im dobrze poszło, prawda? To jest moje, to jest moje tylko takie, takie, taka słabostka. No ale polska reprezentacja oczywiście. Tak, gramy, to jak tylko, no jak wiem, że gramy, bo czasami przegapię, no nie oglądam telewizji, mogę przegapić mecze nawet. Ale jeżeli gramy piłkę ręczną z chęcią polską, piłkę nożną z chęcią polską, wiecie, lekkoatletykę, no mamy tych tenisistów, przecież tenisistki, Z chęcią to takich, takich poglądam bardzo chętnie. Także no, kibicuję Iga i, no i ogólnie Polakom kibicuję, tak powiedzmy. Także takie są moje zainteresowania, a ten, no, a te występy tych męskich, no muszę, ale muszę zobaczyć jeszcze raz. No przecież lubię się śmiać. Dlaczego miałbym się nie pośmiać i nie zobaczyć na tego cyrku, co robią na kołach tam, tam w tych Stanach Zjednoczonych? No bo niestety tak to można nazwać. Możecie myśleć, co chcecie o mojej opinii, ale to czuję, więc o tym mówię i to jest prawdziwe. A nie można chyba nikogo winić za to, co czuję sercem, mam nadzieję. Także proszę nie, nie krytykować tych opinii, ale takie są. A dzisiaj było o sporcie troszeczkę z rana przy kawce, bo po prostu te chłopaki tam się starają tańczyć <laughs> dla tych, dla tych mężczyzn, mężczyzn, którzy ich oglądają z, <laughs> z trybun, a ja tutaj przy kawce po prostu się z tego śmieję, bo mi tutaj dobrze. No, życzę wam tak samo takiego spokoju ducha i, i, i pokoju w środku, wiecie, bo, bo to jest, to jest budujące, kiedy można osiągnąć taki stan. No i, i myślę, że jeżeli ktoś no, przejdzie na tą emeryturę, to, to wam życzę właśnie takiego pozbycia się tych, tych stresowych sytuacji z życia i nawet jak sport taki jest, też może być czasami troszeczkę taki nieprzyjemny w smaku, jeżeli coś tam namieszają ci, ci wyżej, co mają pieniążki. To też trzeba stać, zostawić po prostu to na boku. I tych ludzi negatywnych, pamiętajcie, oni odpadają i nie wracajcie do nich, bo nie ma po co wracać, bo tylko się zawiedziecie. Niestety zmieniamy się całe życie, ale negatywne podejście do życia zazwyczaj zostaje. Ci, co, ci, co tacy są, tacy zostają. Bardzo często wszyscy, wszystkim możemy dać szansę, ale naprawdę nie traćcie czasu, zwłaszcza jak jesteście starsi, bo szkoda, mamy mało tego czasu i trzeba go używać mądrze, tak żeby przynosił uśmiech i ciepłe oko do serca, a nie żeby go roztrwonić. No. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, kocham was wszystkich, moi ludzie. Fajnie, że oglądacie i, no i pozdrowienia, a ja będę nagrywał, dopóki oglądacie. Trzymajcie się.